Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. O, trzeba troszkę tutaj. No, Zostało się to wszystko, na no. no, co to będzie utrwalić? O, co? Kto to? O! O! Tak. O. o! dziękuję! O. W końcu przyszedł ten list. No, no, zaraz go obejrzymy. Oliwierze, Nikolciu, witam was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie. Już są prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o Was. Zobaczmy go. A tutaj Wasze zdjęcie? Co za piękne zdjęcie, aż miło na Was popatrzeć. Drogie dzieci, wiem, że jesteście cudownymi i kochającymi osobami. Oliwierze, Nikolciu, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście pełnym energii i radości rodzeństwem, a rodzice bardzo Was kochają. Mają też taką radę. Zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, dobrze. Już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Halo? Halo? Mój plan lotów jest już gotowy? Wygląda super. Uh -huh. Rozumiem. Przełącz mi, proszę. E, a jak z pogodą? Można startować? Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć Eryku, mówisz, że to pora na kakao? O, uwielbiam o, pychotka. Co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Mama i tata. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Ach, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. Drogie dzieci, dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa, Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, hmm. daj mi tę drugą księgę. Oliwierze, masz już. Dziesięć lat. Podobno bardzo lubisz gry na konsoli. Chciałbym cię pochwalić za to, że często przytulasz mamę. Podobno czasami za dużo używasz telefonu. Czy to prawda? Wiem też, że byłeś w tym roku na obozie sportowym. Nikolciu... Masz już osiem lat. Podobno bardzo lubisz śpiewać i tańczyć. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie grasz na skrzypcach. Podobno czasami bałaganisz w pokoju. Czy to prawda? Wiem też, że nie możesz się już mnie doczekać. O, to wasze zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję! Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, to wasz list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? Yy, halo? Halo? Ach, rozumiem. Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Drogie dzieci. Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Chwileczkę. Momencik. Ach, tak. Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Udało się, nas uratował. Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, tak, dziękuję Ci, Bartłomieju. Kuchane elfy, spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, coś na to poradzimy O tak, tak, właśnie, a zaraz to naprawimy Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię Pogoda wreszcie wyśmienita. Oh. Hehe, rzucaj mnie! Yeah. A Ale prędkość! O, a, a cóż to? Cóż to za prezent? O! To ty gwiazdorku! Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. Ach, tym mały bohaterze. Aj, co za dzień! No dobrze. Pa pa! I wesoły świąt! Ja, Get me for Christmas. Christmas.